Chciałam serdecznie przywitać Państwa na 46. edycji Opolskich Targów Budownictwa Mój Dom. No już 25 lat organizujemy w Opolu te targi.
Firma od 1989 roku zajmuje się budową kominków, pieców, kuchni kaflowych i usługami kamieniarskimi.
Jesteśmy od kilkunastu lat na rynku. Zajmujemy się głównie odnawialnymi źródłami energii. Mamy już zamontowane około 3,5 tysiąca kolektorów słonecznych.
Generalnie produkty, które proponujemy, to firma Libet, wiodący na polskim rynku producent kostki brukowej, nawierzchni płyt tarasowych.
Istniejemy na rynku od 24 lat. Czym się zajmujemy? To są podłogi, a głównie podłogi LVT.
Zajmujemy się ogrodzeniami posesji, szkół, jednostek wojskowych i innych obiektów.
Zajmujemy się sprzedażą ręcznie robionych przedmiotów pochodzących z krajów Afryki Północnej.
Piece kaflowe, piece kuchenne, grille, piece chlebowe. Mamy też kominki trzeciej generacji.
Zajmujemy się głównie pokryciami dachów, sprzedażą oraz wykonawstwem, tak samo jak i wykonujemy konstrukcje dachowe.
Aktualnie jesteśmy na stanowisku firmy Propelet. Firma zajmuje się sprzedażą peletu drzewnego.